Cześć, dobry wieczór. Minęła 19:30 we wtorek 22 stycznia, a zatem zapraszam Was bardzo serdecznie na Wtorek z finansami, czyli wieczorne spotkanie na żywo, w czasie którego rozmawiamy sobie o pieniądzach. A robimy to w nietypowy sposób, bo po pierwsze na luzie, po drugie bez tabu, po trzecie bez ściemy. Mówiąc krótko, robimy to jak grupa znajomych, którzy spotkali się przy stoliku w knajpce i mogą sobie popijać różne trunki. No ja jestem tutaj trochę mało uprzywilejowany, bo mam do dyspozycji tylko wodę, a wy pewnie siedzicie sobie w domu, więc możecie spokojnie popijać dobre wino, jakieś whisky, grzaną herbatę. Dajcie znać w komentarzach, przy czym spędzacie ten dzisiejszy wieczór, a ja będę miał od razu tutaj dowód, że jesteście ze mną i po prostu, że mnie słuchacie. Co czeka nas dzisiaj? O, cześć Agnieszka. Agnieszka dała znać, że jest. Kochani, dajcie mi znać którąś z tych emotek, albo jedną, albo drugą. Chcę mieć tylko pewność po prostu, że dobrze się widzimy i słyszymy, bo zrobiłem kilka rewolucji, żeby nam się dzisiaj wygodniej rozmawiało. Powinien być trochę lepszy obraz. Jak widzicie, obstawiłem się też mikrofonami, powinien być lepszy dźwięk. Cześć Sylwia, dobry wieczór. No, ja też się cieszę na kolejne wiadomości, czyli rozumiem, że mnie słychać, emotki lecą, jesteście super, bardzo Wam dziękuję. To co dzisiaj? No to dzisiaj tak. Opowiem Wam, jak w 2 tygodnie zostać milionerem, potem jak poświęcić 5 minut dziennie i zarabiać na Forexie 10 tysięcy procent za każdym razem, kiedy zainwestujecie. A na koniec opowiem jeszcze historię kolegi, który kupował wszystko na raty, gotówkę trzymał na lokatach, no i dzięki temu dosłownie po kilku latach zarobił tyle pieniędzy na odsetkach, że mógł spokojnie rzucić pracę i zająć się czymś zupełnie innym. No dobra, takie bzdury nie u mnie. U mnie nie ma żadnych sztuczek, żadnych magicznych <laughs> trików, żadnych szemranych przepisów na szybkie bogacenie się. Jest za to mnóstwo zdrowego rozsądku, prostych i jasnych zasad i takiego podejścia do pieniędzy, dzięki któremu każdy może krok po kroku skutecznie naprawiać swoją sytuację finansową. Także bez względu na to, na którym etapie finansowej drogi dzisiaj jesteś, postaram się, żebyś znalazł coś dla siebie. Kamerę mam nieco wyżej, mam nieco niżej tutaj monitor, więc będę po prostu sobie spoglądał w dół. Nie zwracajcie proszę na to uwagi. O, Sebastian jest dzisiaj przy soku pomarańczowym. No, dajcie znać, co tam jeszcze popijacie, to jest bardzo ciekawe. Ja oczywiście mam tylko wodę. Jest Wiesława, cześć Piotrek. O, Piotr Gajewski, cześć Peter. O, fajnie, Stanisław, witam cotygodniowo. No, cieszę się bardzo, że dołączacie. To jedziemy z tym koksem, a dla wszystkich osób, które są po raz pierwszy na Wtorku z finansami, no to chciałbym tylko przypomnieć, że nazywam się Marcin Iwuć, jestem autorem bloga Finanse bardzo osobiste. Jest mi bardzo, bardzo miło, że jesteś dzisiaj ze mną i że do nas dołączyłeś.
To już jest trzecie nasze spotkanie, dlatego mogę spokojnie ogłosić, że oto narodziła się nowa świecka tradycja. Co wtorek o 19:30 miliony Polaków zasiadają przed telewizorami, laptopami, ekranami telefonów i dołączają do 30-minutowego spotkania, w czasie którego wspólnie uczymy się krytycznego myślenia i mądrego postępowania z pieniędzmi. Konkretniej tak będzie pewnie kiedyś, bo na razie ci wszyscy Polacy oddelegowali taką awangardę na spotkanie <laughs> dzisiejsze, czyli grupę świadomych osób w liczbie, niech spojrzę, no jest nas już 85 osób, także zapraszam Was bardzo serdecznie. Witam Was bardzo, bardzo gorąco. Cieszę się, że zamiast brutalnych debat politycznych czy mrożących krew w żyłach doniesieniach o kolejnych korkach na autostradzie postanowiliście po prostu przyjść tutaj i porozmawiać o finansach. Ja tradycyjnie zabrałem ze sobą emotki, które pomogą mi komunikować się z Wami. No dobra, co czeka nas dziś? Bardzo uważnie wczytywałem się w Wasze komentarze, które zostawiliście mi na Facebooku, a także w porady na temat wtorków z finansami, które przysłaliście mi na maile. Bardzo za nie dziękuję. Dziękuję też za to, że w poniedziałkowym wpisie na blogu, gdzie pokazałem dwa pierwsze odcinki wtorków z finansami, podzieliliście się ze mną swoimi spostrzeżeniami, co mógłbym robić lepiej, co mógłbym robić mądrzej, żeby te nasze wtorkowe spotkania po prostu były jeszcze lepsze i bardziej dla Was wartościowe. I dlatego zgodnie z Waszymi sugestiami podzielimy to spotkanie na dwie bardzo wyraźne części. W pierwszej przez dosłownie jakieś 7 minut podzielę się z Wami ciekawostką, czymś, co pomaga mi w bardziej świadomym podejmowaniu decyzji finansowych, ale też innych decyzji. I to właśnie od tych cotygodniowych ciekawostek będę nadawał tytuły naszym kolejnym spotkaniom. I na przykład ten wtorek z finansami nazwałem Jak nie zaśmiecać umysłu bzdurami o finansach. A kiedy skończę tę pierwszą część, to przejdziemy do sesji pytań i odpowiedzi i tutaj też wprowadzę dwie proste zasady, wzorując się na tym, co mi doradziliście, czyli po pierwsze zacznę od pytania z ubiegłego tygodnia, wybranego spośród tych, na które nie zdołałem odpowiedzieć poprzednio, ale po drugie, i myślę, że to jest ważniejsze, odpowiadając postaram się nie tylko powiedzieć krótko zrób tak czy tak, albo co ja bym zrobił na twoim miejscu, tylko postaram się też pokazać wam mój sposób myślenia o danej sprawie, sposób rozumowania. Wydaje mi się, że dzięki temu będziecie mogli lepiej zrozumieć, na ile to, o czym mówię, można ewentualnie wykorzystać w waszej osobistej sytuacji, a na ile trzeba to po prostu trochę zmodyfikować. No ale przede wszystkim też myślę, że mówiąc o sposobie myślenia, będzie wam coraz łatwiej samodzielnie rozkminiać różne finansowe dylematy z każdym kolejnym wtorkiem z finansami. I teraz bardzo ważne pytanie, już ostatni test, co wy na to? Zróbmy małe głosowanie. Kto jest za podzieleniem na dwie części, to proszę, to jest like, bardzo proszę do góry. Kto jest przeciw? O, zobaczcie, to z tej strony ten czepek. Kto jest przeciw, dajcie w dół. Ja tutaj zaraz będę widział po lecących emotkach, Czy taka opcja Wam odpowiada? Jestem za podziałem na dwie części, jestem przeciw, przeplataj po prostu to komentarzami. O, jest pierwszy like, widać, że Facebook trochę opuszcza, drugi, trzeci, lecą kolejne. Super, super, bardzo Wam, no teraz to już w ogóle zakryliście cały <laughs> ekran i niczego nie widzę. No dobra, wszystko jasne, dzielimy na dwie części, to już bez zbędnej zwłoki lecimy. Łyczek wody. Super. No dobra. Powiedziałem na początku, że porozmawiamy też trochę o krytycznym myśleniu i słuchajcie, w finansach, ale też w każdej innej dziedzinie życia to jest bardzo, bardzo ważne. Więc jak nie zaśmiecać umysłu bzdurami o finansach? Zacznę od krótkiej anegdoty. Charlie Munger to jest taki amerykański inwestor giełdowy i wspólnik Warrena Buffetta, który w mojej ocenie jest jednym z najbardziej przenikliwych umysłów w świecie finansów, opowiedział kiedyś bardzo ciekawą anegdotę. Dotyczy ona niemieckiego fizyka Maxa Plancka, który po otrzymaniu Nagrody Nobla w 1918 roku jeździł po całych Niemczech i prowadził wykłady na temat fizyki kwantowej w różnych ośrodkach akademickich. W zasadzie powinienem użyć tu liczby mnogiej, że nie prowadził wykłady, tylko prowadził wykład, bo w rzeczywistości był to ten sam standardowy, w kółko powtarzany wykład, który za każdym razem brzmiał dokładnie w identyczny sposób i miał identyczną treść. Nic zatem dziwnego, że kierowca Plancka, który za każdym razem uczestniczył w takim wykładzie, po jakimś czasie znał treść tego wykładu na pamięć, a nawet potrafił go pięknie powtórzyć, bez najmniejszego zająknięcia. No i pewnego dnia, w czasie podróży do Monachium, odwrócił się do Plancka i powiedział tak. Panie profesorze, no, nie nudzi się panu tak w kółko wygłaszać dokładnie taki sam wykład? Nie wiem, jak pan to znosi, bo mnie to cholernie nudzi, nie? I nie mogę tego wytrzymać. Co by pan powiedział na małą zamianę? Że może w Monachium to ja wygłoszę ten wykład, a pan założy moją czapkę szofera, na spokojnie odpocznie sobie siedząc w pierwszym rzędzie. Będzie wesoło, trochę sobie urozmaicimy tę naszą eskapadę po różnych uczelniach. Co pan na to? No, Planck faktycznie był trochę zmęczony i znudzony tym samym wykładem, więc pomysł zdecydowanie mu się spodobał, dlatego w Monachium panowie weszli na salę wykładową. Planck w czapce szofera usiadł spokojnie w pierwszym rzędzie, no a szofer w piękny sposób, z dbałością o wszystkie szczegóły, wygłosił porywający wykład. Niestety, gdy brawa już nieco przycichły, jeden z obecnych na sali profesorów fizyki podniósł rękę, no i zadał jakieś zagmatwane, jakieś nieludzko skomplikowane pytanie. Co zrobił żonny rozrywki szofer? No nic, rozejrzał się spokojnie po sali, popatrzył po wszystkich i powiedział tak. Szanowni Państwo, jestem naprawdę zdumiony, że w tak światłym, w tak zaawansowanym w dziedzinie fizyki ośrodku jak Monachium słyszę tak elementarne pytanie. Jest ono tak proste, że nawet mój szofer będzie w stanie odpowiedzieć. Bardzo proszę. Nie? No i zaprosił na mównicę Plancka.
I w oparciu o tę właśnie anegdotę Charlie Munger wyróżnił dwa rodzaje wiedzy. Prawdziwą wiedzę, która pochodzi od osób naprawdę tych, które dobrze wiedzą, o czym mówią, które poświęciły lata pracy i wysiłku, żeby tę wiedzę zdobyć, żeby ją zweryfikować, żeby tę wiedzę cały czas pogłębiać i przede wszystkim te osoby naprawdę rozumieją ten temat, na który się wypowiadają. I wyróżnił też wiedzę szofera. Wiedzę, która sprowadza się po prostu do powtarzania zasłyszanych czy wyczytanych gdzieś opinii, która polega na powtarzaniu różnego rodzaju takich pseudoporad, z których albo nic nie wynika, no albo są one po prostu błędne, a przez to szkodliwe. I przede wszystkim jednak szofer nie rozumie tego, o czym pisze lub co do nas mówi. I dlaczego Was przed tym przestrzegam? No bo dzisiaj w internecie możecie natknąć się na tony różnego rodzaju sponsorowanych artykułów, filmików, e-booków z różnymi, przeróżnymi poradami finansowymi i wiele z tych pseudoporad pisanych jest tak naprawdę na konkretne zlecenie przez copywriterów i ma to na celu tylko jedno: namówić Was do kupienia jakiegoś produktu finansowego lub być wysoko w wynikach wyszukiwania na jakąś konkretną frazę. Inne niebezpieczeństwa, które wynikają z opierania swoich decyzji na tego typu informacjach, są takie, że są osoby, które wygłaszają takie odważne, mocne, takie kontrowersyjne i często nie mające absolutnie nic wspólnego z rzeczywistością opinie. I te opinie zyskują poklask u innych i stają się popularne. Takim klasycznym przykładem, kiedy miała miejsce ta pierwsza sytuacja, to były obligacje GetBacku, tak, gdzie doradcy zachęcali, że 6% bezpieczne jak na lokacie i tak dalej. W ogóle sprzedaż obligacji korporacyjnych klientom detalicznym w Polsce jest moim zdaniem prowadzona skandalicznie. Drugi przypadek to są takie tezy, które można wyczytać czy na różnych forach, czy w komentarzach, typu i tak nie dożyję do emerytury, albo na nieruchomościach zawsze się zarobi, teraz tylko złoto, teraz tylko bitcoin i tak dalej, i tak dalej. I ludzie tak bardzo głośno o tym mówią, bardzo głośno krzyczą, no ale za tym nie stoi tak naprawdę żadna konkretna wiedza. Jak się na to uodpornić? Słuchajcie, zachęcam Was do takiego prostego, zdrowego sceptycyzmu, kiedy przeglądacie informacje, czy to na temat finansów, ale też różne inne, bo czasem jak widzę w telewizji debaty i słyszę, że siedzi profesor z wieloletnim dorobkiem naukowym, a obok siedzi po prostu naprzeciwko niego celebryta i ten wygłasza, opierając się na faktach, bardzo konkretne opinie, a drugi w piękny sposób, ale tak naprawdę ten mówi fakty, a ten mówi opinie nie mające nic wspólnego z rzeczywistością i obaj mają po tyle samo czasu, no jest to bardzo dziwne. Dlatego zawsze zadawajcie sobie trzy pytania. Słuchajcie, po pierwsze, kto do mnie mówi i jakie ma kompetencje? To jest pierwsze pytanie. Drugie, jaki ma interes w tym, że mówi do mnie to, co mówi? To jest też bardzo ważne, na przykład w kontekście rozmowy z doradcami finansowymi.
I po trzecie, czy to jest fakt, czy to jest tylko opinia. Różnica jest kolosalna. Fakt jest stwierdzony naukowo, potwierdzony, wiadomo, że tak jest. Opinię może mieć każdy i nie ma znaczenia, kto krzyczy głośniej, czyli kto mówi, jaki ma interes w tym, że do mnie mówi. I po trzecie, czy to jest fakt, czy opinia. No dobra, to tyle tytułem tego wstępu. Tak jak obiecałem, będzie krótki. Dajcie znać, co o nim myślicie. Jeśli się Wam podobał, jeśli robić Wam tego typu wstępiki, które pomogą Wam pokazać też, jak ja podchodzę do wielu rzeczy, bo też śledzę różne źródła, patrzę się, co jest, ale zawsze staram się dowiedzieć, kto to tak naprawdę pisze, jaki ma interes w tym, czy to jest fakt, czy opinia. To pomogło mi już uniknąć wielu błędów i przede wszystkim też dotrzeć do sedna sprawy i zrozumieć wiele informacji. I to tyle na dziś. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Chciałbym Wam jeszcze tylko na koniec przeczytać właśnie kolejny dowód, taka kropeczka na D. Mieliśmy dwa komentarze osób, którym udało się poprawić stan swoich finansów i dostałem taki super e-mail od Dominiki, która napisała tak. Dziękuję, że zmotywował mnie Pan do pozbycia się karty kredytowej i związanej z nią długiem, który męczył mnie co miesiąc od paru ładnych lat. Lektura Pana książki Jak zadbać o własne finanse, którą nabyłam przy okazji zakupów w Lidlu za 10 zł, dziękujemy Lidlowi, otworzyła mi oczy na wiele oczywistych kwestii finansowych, które starałam się przez lata wyprzeć ze świadomości dla tak zwanego świętego spokoju. We wrześniu ubiegłego roku spłaciłam zadłużenie na karcie kredytowej około 3000 zł i od października jestem szczęśliwie wolna od bieżących długów. Co więcej, jestem w stanie odłożyć miesięcznie 1500 zł z moich dochodów, nie obniżając standardu życia naszej rodziny. Jak ktoś mi powie, że to nie jest powód do zadowolenia i że te rzeczy, które razem robimy, nie działają, działają. Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie za dzisiejsze spotkanie. Dziękuję Wam za każdy e-mail, za każdy komentarz. Jak macie takie historie, przesyłajcie, proszę Was. Niedługo odpalę na blogu taki licznik, na którym będziemy pokazywać, ile już pozbyliśmy się wspólnie długów i jak pięknie rosną nasze oszczędności, bo ja naprawdę nie żartuję z tym dotarciem do 15 milionów Polaków i żeby właśnie taka liczba osób dbała o własne finanse. Wszystkiego dobrego, lecimy do domu, trzymajcie się, dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie. Cześć.